Na gigancie. A dzisiaj będzie odwołanie, jeszcze nie wiem, do której serii to wrzucę, a to jest tak jakby dosyć istotna przenośnia, bo chyba wiele dziewczyn też widzę nie rozumie takich zależności, ale już mówię, o co chodzi. Zajmiemy się taką kontrolowaną ucieczką. I zacznę najpierw od takiej przenośni. Wyobraźcie sobie, że macie nastolatka, który żyje sobie w domu, w domu jest spoko, no taka klasa powiedzmy średnia, niczego nie brakuje, ale też załóżmy mega jakichś kokosów nie ma. Chłopak ma całkiem dobrze, wikt, opierunek jest, zajmują się nim, kochają go, no i wszystko jest spoko. Dostaje też pieniążki, więc o nic się nie musi martwić. Wiadomo, obowiązki jakieś są, bo się musi nauczyć, a to jakiś egzamin, a to jakieś inne rzeczy w domu zrobić. Ale ogólnie jest zadowolony, szczęśliwy, ale zaczyna mu czegoś brakować. On by chciał czegoś bardziej ekscytującego w życiu. No ale jego rodzice niekoniecznie chcą się zgodzić na, na to, żeby spotykał się z jakimiś dziwnymi ludźmi, którzy im nie odpowiadają, a on powiedzmy, żeby nie robić afery, to się zgadza. Ale nie jest powiedziane, że on tego nie robi. Jest powiedziane tylko tyle, że on sobie tam mówi, czy może przenocować u jakiejś tam kumpli, czy u kogoś tam. No i rodzice się zgadzają, no bo tych kumpli znają, są w porządku, może się z nimi spotykać. Ale on zamiast spotykać się z tymi kumplami, idzie sobie gdzieś indziej. Idzie sobie gdzieś do jakiegoś szemranego towarzystwa, z którym tam łobuzuje, dewastuje coś, biega, niszczy, różne dziwne rzeczy robi. Co mu się tam podoba? Jest taki bardziej spuszczony ze smyczy i może się trochę inaczej wyżyć niż tak w domu, gdzie jest wszystko tak fajnie. No niby w domu fajnie, ale tak trochę brakuje mu tej adrenaliny. A tutaj tę adrenalinę ma. No ale im dłużej przebywa z tymi kumplami, no to a to nie mają pieniędzy, a to nie mogą gdzieś pójść, a to no, no nie jest tak dobrze jak w domu. No i kiedy już mu się zaczyna nudzić, no to wtedy wraca do domu. No i znowu w domu jest wszystko super, pięknie, spoko. Aż do momentu, kiedy mu się znudzi takie stateczne życie, to znowu robi jakiś tam wypad do swoich kumpli, którzy są bardziej właśnie tacy atrakcyjni pod względem emocji, różnych emocji, pod względem jakichś atrakcji, które z nimi będą bardziej szalone niż takie spokojne życie jego spokojni kumple. I bardzo podobnie, analogicznie jest z facetem, który jest w związku małżeńskim, ma dzieci lub też ich nie ma, ale żyje sobie w związku małżeńskim, czyli już to jest takie bardziej stateczne, nie ma już takich emocji. No i wszystko w porządku, problemów jakichś tam nie mają, nie kłócą się, żyją sobie spoko, ale temu facetowi zaczyna się nudzić i zaczyna sobie szukać dziewczyny na boku. I albo to jest relacja taka, że ta dziewczyna nic nie wie, myśli, że jest po prostu jego dziewczyną, um, spotykają się albo że są w związku, albo na przykład kiedy już się te dziewczyny dowiedzą, to oni im wciskają kit typu, że no, że z żoną jest tak niedobrze i że on się rozstanie z tą żoną, żeby być z tobą. Mhm, bzdura. Albo na przykład wydaje ci się, że y, poznajecie się obydwoje, macie problemy w małżeństwie, tam dzielicie się, załóżmy, jakimiś tam informacjami między sobą o, tych, o tym, jak wam jest źle w tym małżeństwie. No i tobie się wydaje, że ten facet jest skłonny być z tobą, albo nawet mówi, że zostawi żonę dla ciebie i z tobą będzie. No i wchodzisz z nim w taką relację. I wszystkie te przypadki, o których właśnie powiedziałam, to jest coś takiego jak ta odskocznia dla tego małolata, który sobie z tego dobrego, cieplutkiego domu wyjdzie i zobaczy, jak tam jest na ulicy sobie pożyć parę dni, ale później zaczyna mu doskwierać takie życie, gdzie nie ma wszystkiego podstawionego pod nos i wraca sobie do domu, gdzie jest bezpiecznie, dobrze, ciepełko, kołderka, dzieci się wychowują i jest spoko. I tak samo właśnie jest z tymi facetami. Dokładnie tak. Więc dziewczyny, jeżeli jakiś facet y, wam wciska kit, że rozstanie się z żoną dla was, czy wam na początku to powiedział, czy to ukrywał, nie ma to znaczenia. On się nie rozstanie dla tego ciepełka, które ma spokojnie ułożone. On po prostu sobie jakoś z wami tę relację zakończy i będzie szukał ewentualnie innej dziewczyny, bo nie będzie chciał się babrać w rozwodzenie i zmienianie wszystkiego, co do tej pory, że tak powiem, sobie wychuchał i cieplutkie miejsce ma, po co ma to zmieniać, tak? I tutaj burzyć wszystko i iść do nieznanego, nie wiadomo jak to będzie wyglądać. On ma już tutaj wybudowane relacje, on nie musi tego burzyć. Jedyną opcją, kiedy on się z wami zwiąże na poważnie, to będzie wtedy, kiedy, załóżmy, nie układa mu się z żoną i on z tą z żoną albo ciebie pozna, albo ciebie jeszcze nie pozna, ale się po prostu rozstanie. Weźmie rozwód, rozstanie się z nią i jest wtedy sam. I wtedy jak się z tobą zwiąże, to spoko, możesz liczyć na normalną relację. Ale jeżeli poznajesz faceta i on mówi, że ma żonę i że im się nie układa, ale że ma zamiar się z nią rozstać czy cokolwiek, to nie licz na to, że on to zrobi, jeżeli wejdziesz z nim w jakikolwiek związek. Tutaj trzeba by było powiedzieć stop, halo, halo, odezwij się gościu do mnie dopiero jak, e, jeżeli masz ochotę się z takim kimś spotykać, odezwij się do mnie dopiero jak y, będziesz po rozwodzie, nie wcześniej. I dopiero wtedy ten człowiek powinien to zaakceptować, wziąć rozwód i się do ciebie odezwać. Wtedy możesz liczyć na to, że jest on spoko facetem i będzie w porządku wobec ciebie i ogólnie będzie w porządku. Jeżeli inaczej wda się z tobą w romans, to nie masz na co liczyć, że on się z żoną rozstanie albo że w ogóle będzie w porządku. Więc yy, myślcie dziewczyny, co robicie, bo naprawdę często marnujecie swój czas, a jesteście tylko odskocznią. Pozdrawiam. Do usłyszenia. Cześć.